Jak przestałem być brzydki i zacząłem być trochę mniej brzydki? Pierwszą z tych rzeczy jest siłownia. Jeżeli masz dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi i nie doświadczyłeś żadnych poważnych kontuzji, które uniemożliwiają ci chodzenie na siłownię, nie ma żadnego powodu, żebyś nie rozwijał swojej sylwetki. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, są włosy. Jeżeli jesteś osobą taką jak ja, która łysieje i pod swoją czupryną, która jest zaczesana do przodu, mam już zakola i możesz rozważyć przeszczep włosów. Kolejna rzecz to elegancja. Jest to bardzo łatwy sposób na to, aby dodać sobie kilka punktów atrakcyjności w oczach kobiet. A więc zainwestuj w takie klasyki jak koszulki polo, koszule, spodnie, dżinsy, spodnie, które są bardziej eleganckie, półeleganckie czy też lniane na lato, takie jak te, które mam na sobie. Zainwestuj w dobrą parę tenisówek, ładne skórzane buty czy też mokasyny w cieplejsze dni podobają się większości kobiet zdecydowanie bardziej niż t-shirty czy też noszenie sportowych ubrań. Unikaj też dziwnych urozmaiceń, takich jak na przykład czarne tasiemki przy kołnierzyku koszuli albo dziwne kolorowe wzory na koszuli.